Klub Zerwikaptur powstał ponad pięć lat temu, w dwa tysiące pierwszym roku, drugim w zasadzie, to z małym epizodem jeszcze wcześniejszym, z inicjatywy dwojga wspaniałych trenerów polskich, pan, państwa Rydzów, obecnie małżeństwo, Wojciecha Rydza i Genowefy Stawarz-Rydz dokładnie, którzy sprowadzili się do Nowej Huty. Historia w ogóle bardzo ciekawa. I postanowili stworzyć klub szermierki, dlatego szermierczy, ponieważ szermierka była w zasadzie całą treścią ich życia od wczesnej młodości. Ludzie z, nie, z niesamowitą charyzmą, stąd potrafili nie tylko ściągnąć do klubu najmłodszych adeptów szermierki, ale potrafili zarazić swoją pasją i swoją, swoim entuzjazmem innych, w tym rodziców, różnych ludzi, pasjonatów szermierki, nawet takich dorosłych, którzy się dopiero uczyli. W pewnym czasie powstał pomysł zorganizowania turnieju, a w zasadzie dwóch turniejów. Pierwszy to jest majowy turniej o miecz Zerwikaptur Longinusa Podbipięty. No tu się wszystko w tym klubie odbywa pod taką sienkiewiczowską trochę otoczką, akurat tak, tak wyszło. I drugi to jest pierwszy turniej juniorów, który się odbywa każdego roku, czyli właśnie nasz dzisiejszy szermierczy skok w Nowy Rok. Pierwsze te turnieje się odbywały w małej sali gimnastycznej, no, tam było uczestników trzydziestu, czterdziestu, może do pięćdziesięciu. Obie te imprezy doczekały się dużo większej rangi, czyli dzisiejszy turniej jest eliminacją do Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży, która odbędzie się we Wrocławiu w maju, a turniej majowy z kolei jest już w tej chwili Pucharem Polski, jedną z trzech eliminacji Pucharu Polski juniorów do siedemnastu lat. No i o ile pierwsze turnieje, jak wspominałem, się odbywały w małej, odrapanej sali gimnastycznej, to w tej chwili na turnieju dzisiejszym na przykład łącznie w ciągu dwóch dni walczyło około trzystu pięćdziesięciu zawodników zawod- i zawodniczek. Natomiast turniej majowy, na który zjeżdża się już w tej chwili praktycznie cała środkowa i wschodnia Europa oraz goście z Niemiec, z Norwegii. Być może przyjadą goście z bardziej z południowych krain, Włochy, Chorwacja, ponieważ jesteśmy też z nimi w kontakcie. Ten turniej stał się już jedną z największych imprez szermierczych w Polsce, jeżeli chodzi o imprezy młodzieżowe. I czekamy, kiedy przekroczymy pięciuset uczestników i to może nastąpić już w tym roku.
Proszę się upewnić, do frontu uliczka, tak?
Mama powiedziała, że to jest fajny sport, no i żebyśmy ćwiczyły. No, ćwiczymy e, kilka razy w tygodniu, około dwóch godzin albo półtorej.
No, cały czas staramy się może nie tyle zmieniać oblicze Nowej Huty, bo to może być za dużo, ale no ściągamy młodzież, która gdyby nie, nie ściągnięto jej do Zerwij Kaptura, no to robiłaby coś innego. W klubie na pewno dostosowujemy się do każdego. Zresztą szermierka jest takim sportem, gdzie trzeba, tu się nie da prowadzić jakiegoś schematu treningów pod, pod dyktando. Tu, tu trzeba pracować indywidualnie z każdym zawodnikiem, ponieważ każdy ze względu na warunki, koordynację, szybkość, cechy charakteru, cechy psychofizyczne jest inny, po prostu tu, tu trzeba pracować. Nie ma jednolitej metody szermierki tak naprawdę. No, największym na pewno sukcesem jest drużynowe zwycięstwo w Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży właśnie w roku dwa tysiące szóstym. Nasza drużyna dziewcząt zdobyła wówczas złoty medal. W tej chwili, no, gdyby zrobić taką statystykę, która akurat co chwilę się zmienia, więc trudno ją robić, to na pewno mamy ponad trzydzieści złotych medali w, różny, w różnej kategorii, w różnych zawodach. I to są i Puchary Polski Juniorów nawet, i zawody rangi krajowej, i nawet turnieje zagraniczne, na które staramy się jeździć, żeby się skonfrontować z tym, co umieją inni. Jestem pasjonatem, więc zawsze mi się wydawa-, wydaje, że do szermierki nie trzeba zachęcać. Natomiast jest to sport naprawdę kształtujący charakter. Wydaje mi się, to bym się zwrócił do rodziców, że należy spróbować. Ja nie twierdzę, że jest to sport idealny dla każdego, chociaż każdy w tym sporcie może coś osiągnąć przy odpowiedniej pracy. Jest to sport, który oprócz oczywiście sprawności fizycznej, wyrobienia pewnego sposobu myślenia, kształtuje charakter. Człowiek, który przewinie się przez plansze szermiercze, powalczy właśnie na poważnych turniejach i jeszcze coś osiągnie. Jestem przekonany o tym, że da sobie w życiu potem radę z, ze studiami, z pracą zawodową. No, uczy to tego, że trzeba zacisnąć zęby i iść do przodu po prostu. No, na tym chyba dzisiejszy świat polega.